Także i tych, którzy podejmowali decyzje, matki założycielki świętej Urszuli, która tu bywała i radowała się, że jest Kościół, Kościół otwarty dla ludzi świeckich także. I decyzję ówczesnego pasterza diecezji łódzkiej, biskupa Wincentego Tymienieckiego. Te osoby dzisiaj wymieniamy i wspominamy z największą, najbardziej serdeczną wdzięcznością. I chcielibyśmy, żeby ten odzew naszego serca w postaci tej Eucharystii doszedł do miłosiernego Boga i żeby uradował Jego serce. Ale jednocześnie, dziękując, prosimy o dalsze błogosławieństwo dla tej wspólnoty, dla wszystkich, dla sióstr Urszulanek, dla osób świeckich, dla dzieci, młodzieży, dorosłych, dla osób starszych i sędziwych. O błogosławieństwo na dalsze lata. Pięknie nazywamy ludzi, którzy tworzą parafię, wspólnotą. Jeżeli na koniec mam złożyć życzenia, to właśnie pragnę wszystkim życzyć, żeby ta parafia stawała się coraz bardziej dojrzałą wspólnotą Jezusa Chrystusa, eucharystyczną wspólnotą, wspólnotą wiary i wspólnotą miłości. I żeby jak najdłużej poprzez następne jubileusze mogła się cieszyć tym stałym postępem i tym zbliżaniem się coraz wyraźniejszym do Jezusa Chrystusa. Za pośrednictwem wszystkich patronów, do których się zwraca, szczególnie za pośrednictwem świętej Urszuli. Niech Jezus Chrystus, który jest centrum i ośrodkiem tej wspólnoty, niech On wszystkim błogosławi, niech napawa wielką nadzieją, która się spełnia, niech również napełnia radością, że możemy obchodzić takie uroczystości, tak piękne jubileusze i że możemy, patrząc wstecz, spoglądać do przodu, żeby właśnie na następne lata oczekiwać Bożego miłosierdzia i Bożej łaski we wszystkich tych ludziach, którzy będą stanowić w następnych pokoleniach wspólnotę parafialną świętej Urszuli Ledóchowskiej w Łodzi. Amen.